Siema, wito akwarium. Dzisiaj Wam chciałem pokazać mój zakup, który jest u mnie od tygodnia. Zajmuje 25-litrowe akwarium po gupikach mieszanych, które trafiły do głównego zbiornika. Mianowicie są to szczupieńczyki Degata. Już jak wiecie z poprzednich odcinków mam te ryby, ale kupiłem w innym sklepie, tutaj 20 parę kilometrów ode mnie. A te zamówiłem sobie tutaj u mnie w sklepie, żeby im pomieszać po prostu geny na starcie. Zamówiłem sobie i kupiłem 4 sztuki, dwa samce, dwie samice, bo tylko dwie samice były. Trafiły wszystkie tutaj, na początku z gupikami, później gupiki odłowiłem. Zostały tylko te, troszkę zmarniałe, zamówiłem już troszkę wcześniej, ale przyjechały i zostały nieprzyjęte przez sprzedawcę, ponieważ tam było coś z temperaturą wody. Było nie tak, on mówił, że nie chciał ryzykować, że będą ryby chore, więc je zabrali z powrotem, a następnym razem przyszły znowu już po 2 tygodniach te. Powiem Wam, że teraz one wyglądają, bo nie wyglądały za bardzo. No były, że tak powiem, troszkę wychudzone. Nie mogłem rozpoznać płci u tych osobników, ale sprzedawca stwierdził, że on wie, jak rozpoznać. Mianowicie podejrzewam, że to jest samiec według niego. Jedna sztuka mi padła. Tu widzicie piękne krasnale na kawałku lawy wulkanicznej. Jedna sztuka mi padła, nie wiem czemu, podejrzewam, że może samiec raczej, bo dwa pozostałe są takie bardziej okrągłe. Tutaj u góry widzicie, podejrzewam, że to jest samica. U mnie samce już wyglądają troszkę inaczej, mają otoczkę na dolnej płetwie. No ale podkarmiłem te ryby lepszym pokarmem. Jakim lepszym? Larwami komara i oczywiście no, tym, czym będą się żywić przez większość swojego życia, czyli młodymi rybkami. Ja tutaj mam przygotowaną karawkę z larwami komara. U mnie jest ciężko w tym roku z tym, nie miałem za bardzo gdzie byczek ustawiać, więc są tylko takie, że tak powiem, resztki praktycznie, bo ta woda jest używana do podlewania pomidorów i do Kwiatów oczywiście. Tak, rybki już się troszkę wykurowały. Powiem Wam, że no jest to w miarę ok. Jeszcze mam domówione kolejne osobniki. W tym tygodniu, widzicie, pięknie złapał. W tym tygodniu nie było, miało być w tym tygodniu, więc jadę w następny czwartek. Mają już być podobno, więc dwie samice mają być dla mnie zarezerwowane. Może sobie dokupię tego jednego samca, ponieważ one tu będą pomieszane. Po prostu część samic, znaczy wszystkie samice pójdą do głównego zbiornika, samce stamtąd trafią tutaj, do tych samic. I tak sobie to postanowiłem pomieszać. Na razie widzę, że te osobniki już będą ok, bo naprawdę porównując to, co było, a to, co jest, no to jest już dużo, dużo lepiej. No jednak pokarm robi swoje. Po pewnym czasie sobie pomyślałem, że może nie za dobrze, że karmię tylko żywym, w sumie raz dziennie. No ale wyszło tak, że też suchy pokarm podaję, a mam dobry suchy pokarm i założyłem, że też jedzą, więc całe szczęście nie będę musiał ich opierać tylko na żywym pokarmie. Żywy sobie po prostu łapią same. Do 112, którą mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku, trafią też na pewno dwa osobniki, para, z czasem oczywiście, więc tam, jak widzieliście, będą miały się czym żywić. Tam już jest wystarczająco ryb, niech przetrwają te najmocniejsze, najsprytniejsze, a reszta po prostu będzie traktowana jako ich pokarm, tacy eliminatorzy naturalni. Myślę, że jest to w moim przypadku jedno z lepszych rozwiązań, jakie mógłbym w tym momencie wymyślić na populację gupika. A i ta ryba też jest dość ciekawa i na pewno będę też chciał spróbować ją rozmnożyć. Dobra, na razie sobie tutaj przeczekają w tej 25. Tamte gupiki trafiły do głównego zbiornika, więc nadal żyją. No ale tam nie było nic takiego wyselekcjonowanego, żeby mógły coś tam sobie z tego wybrać do dalszej hodowli. Może coś jeszcze wyskoczy, zobaczymy. Na razie to wszystko. Dzięki za obejrzenie, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, wito, hej.